Remont wież pochłonął kwotę blisko ośmiu milionów złotych. Teraz to jedna z największych atrakcji całego miasta. Uroczyste rozpoczęcie tegorocznego sezonu zaplanowano na dwudziestego szóstego kwietnia.
Od dwunastej zaczynają się takie pokazy, uroczystości. Można przyjść z rodziną. Na razie nie zdradzę, jak przedstawia się szczegółowy harmonogram. Niech to będzie też pewna niespodzianka, ale oczywiście można się domyślić, że będzie to takie powitanie, otwarcie w klimacie średniowieczno-rycerskim. Jesteśmy na zamku, w związku z tym taka forma, myślę, będzie najbardziej, no, atrakcyjna i bardziej, najbardziej pasująca do tego, do tego miejsca.
Oprócz panoramy miasta i okolic można również posłuchać ciekawostek na temat całego obiektu, historii oraz zwiedzić Zieloną Komnatę.
Wieża Świętej Jadwigi ma około pięćdziesiąt metrów wysokości, ale tutaj największą taką atrakcją, tym ostatnim punktem programu jest tak zwana Zielona Komnata z malowidłami, z freskami z początków szesnastego wieku i to jest ten główny punkt, to jest ta główna atrakcja. Wyżej nie wchodzimy. Wyżej będziemy wchodzić na wieżę Świętego Piotra. Wieża Świętego Piotra ma sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt siedem metrów z drobnym takim haczykiem i tu zwiedzający, jeśli przebrną wędrówkę przez dwieście trzydzieści dwa stopnie na szczyt tarasu widokowego, to właśnie w nagrodę, w ramach takiego zadośćuczynienia za ten cały wysiłek, będą mieli okazję oglądać Legnicę.
Osoby zainteresowane zwiedzaniem mogą dokonywać rezerwacji telefonicznych w Muzeum Miedzi pod numerem osiemset sześćdziesiąt dwa czterdzieści dziewięć czterdzieści dziewięć.